Nie no, by nie.
Oby nie, oby nie. Ładna dziewczyna, ładna dziewczyna.
Już przeszło ci?
<laughs> Ładna dziewczyna, ładna dziewczyna. Ale ładna, ale ładna. Jesteś bardzo ładna i piękna. Ile masz lat? I skąd jesteś? Z jakiej miejscowości?
Jesteś bardzo ładna i piękna. Ile masz lat i skąd jesteś, z jakiej miejscowości?
Jesteś bardzo ładna i piękna, ile masz lat, skąd jesteś, z jakiej miejscowości?
Za taką dobrą grę, Oleczka, pasuje suba chyba ci dać tam na Twitchu.
A ja cię bardzo lubię. Na 1500%.
Dawid Jasper Live.
Dziękuję za 10 zł.
10 złotych. Oni cię będą obrażać w internecie, dlatego z tego serduszka cię proszę, nie zwracaj na nich uwagi, bo oni są chorzy psychicznie i nienormalni.
Ale ma brzuszek, ale bym ją... Ale ładny ma brzuszek, ale.
Zorientowali, to wtedy to by było faktycznie. Kochani, kłamanie w CV nic.
Gagary, gagary. Ale bym była dziewczyna, ale by była moją dziewczyną, to ale bym ją kochał. Kochałbym ją i szanowałbym, jakby to była moja dziewczyna. Jakbym ją kochał, widzowie, jakbym ją kochał i szanował. Jakby była moją dziewczyną, to bym ją kochał i szanował, widzowie. Na 1500%. Ale masz ładną twarzyczka, widzę tak. Ale on ma ładny brzuszek, no taka.
Max, bezrobocie do 24 roku życia wynosi 15%, więc nie wiem, kogo oni szukają, młody źle, stary też źle.
Mieliby mnie prześladować.
Możesz umówić się ze mną na randkę, na spotkanie.
Za co?
To ja, Dawid Jasper.
Bera, nie chcę osoby publicznej może.
Ale ja nie jestem osobą publiczną. Ja w CV nie mam podane. Ja w CV nie podałam, że streamuję, że jestem aktywna w internecie.
O kurwa, ale jest super. O kurwa, ale jest super.